Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku tego fascynującego kanału. Marcin wróć. Zacznijmy inaczej. Dzień dobry, witam w tym pięknym, fascynującym dniu, na tym pięknym, mega żywym kanale. Szybka kawa i za chwilę do Was wracam. Jakby ktoś popatrzył z zewnątrz na ilość obowiązków, ilość problemów, jakie nas otacza, to pewnie tak wyobrażał sobie osobę prowadzącą kilka firm, taką bez życia, bo co chwila jakiś problem, bo co chwila coś się wywala. Ale nie. Fakt faktem czasami bywa tak, że tego życia jest mniej, że się nie chce, że człowiek jest zmęczony, że ma wszystko w dupie. Ale chwila przebudzenia, refleksji i wracamy do życia, do normalności, do tej podniety, że coś się dzieje, że możemy coś tworzyć, że tworzymy coś fajnego. Miejmy nadzieję, że to coś fajnego, ale naprawdę, że tworzymy coś fajnego. W bólu, w męce, w płaczu, w radości, ale coś tworzymy. Chwileczkę. O, już lepiej. Element dekoracyjny. Ta ściana już nie jest taka pusta, biała, znaczy szara. Jest jakaś dekoracja i to jest najważniejsze. A do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że cokolwiek ro- robimy, czymkolwiek się zajmujemy, musimy znaleźć jakąś motywację, coś, co nas napędza. I nie mówię tu oczywiście o takich rzeczach, czy wąchanie kleju i innych specyfików niedozwolonych, ale chociażby czytanie książek, oglądanie filmików motywacyjnych, oglądanie generalnie filmików, które wnoszą coś do naszego życia. Filmików, które pokazują nam, że droga, w której idziemy, jest dobrą drogą i powinniśmy nadal nią podążać, aby osiągnąć to, co sobie założyliśmy. Ja nie ukrywam, moim celem było stworzenie dziesięciu firm w ciągu dziesięciu lat. I dla mnie osobiście jest to największa motywacja. Mimo że często mam jakieś momenty spadku energii, chęci, to jednak cały czas kopię gdzieś mnie to w tył, że okej, jeszcze nie masz dziesięciu firm, jeszcze nie odpoczywasz, jeszcze zapierdzielasz. I tworzenie czegoś jest naprawdę najlepszym motywatorem, najlepszą rzeczą, która prowokuje do działania. I teraz mamy podobną sytuację. Jak wiecie, na początku tego roku kupiłem udziały od wspólnika, czyli był to taki pierwszy w tym roku moment napędu, żeby coś robić, tworzyliśmy coś, coś nowego. Kupiłem pub, następny moment, żeby coś robić, żeby stworzyć coś nowego. Oczywiście problemy i tutaj, i tu się jakieś pojawiły, to znowu Trochę dołuje i znowu trzeba znajdować jakieś motywacje. Stworzyliśmy koncept marketingowy, który staramy się cały czas wdrażać w życie. I od pierwszego września stworzyliśmy coś, o czym myślałem już praktycznie kilka lat. Złączyć te wszystkie usługi, te wszystkie rzeczy, które robimy, chyba mi się język plącze, w jedną całość i dać potencjalnemu klientowi możliwość korzystania z usługi od A do Z. Od otwarcia firmy, od obsługi księgowej po obsługę informatyczną, doradztwo prawne, biznesowe, marketingowe, jakiekolwiek chcemy. I nad tym projektem pracowaliśmy naprawdę długo, aczkolwiek tworzyliśmy go relatywnie krótko i nadal jest na etapie tworzenia. Koncepcja była jakiś czas, ale od momentu, kiedy stwierdziliśmy, że działamy, niestety to było chyba dwa tygodnie albo trzy tygodnie i dopieszczamy. I dopieszczamy teraz ofertę, dopieszczamy stronę, która jeszcze daje wiele do życzenia. Dopieszczamy kontakty, które mają nam przynieść potencjalnych klientów, żeby to miało ręce i nogi. Ale na chwilę obecną mogę przedstawić, oczywiście mogę przedstawić nową spółkę, to będzie nasza grupa Much and More. Zapraszam, link powyżej, logo po tej stronie. Much and More, a naszym słowem przewodnim jest much more than business, czyli znacznie więcej niż biznes. Tak, to jest nowe dziecko. Zapraszamy do śledzenia, do obserwowania, jak nam idzie. Mam nadzieję, że będziecie nam kibicować. Jest to ostatnia już firma w tym roku. Zdecydowanie ostatnia firma w tym roku. I chciałbym, żeby to była ostatnia firma również przyszłego roku. Cały następny rok, końcówka tego roku i cały następny rok chciałbym dopieszczać to, co mamy. Czyli ile to będzie podmiotów? Pięć podmiotów, sześć koncepcji. Tak, jakoś tak. Mniej więcej tak. Szybko myślę w głowie, bo uwierzcie, czasami można się w tym pogubić. I dopieścić to tak, żeby każda z tych firm była dochodowa, odpowiednio dochodowa, a dopiero później będziemy myśleć o innych rozwiązaniach, o innych możliwościach, o innych biznesach. No chyba że coś wcześniej się pojawi bardzo ciekawego, to niewykluczone, bo nie ukrywam znowu, ja uwielbiam coś tworzyć. Ja naprawdę uwielbiam coś tworzyć. Gdybym miał jeden biznes rozwinięty nie wiadomo jak, umarłbym po prostu z nudów. A tak to jest jakaś pasja, coś się dzieje. Potem właśnie projekt był oczywiście nowe biuro, kilka nowych osób do naszego zespołu. Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo pozytywnie nastawieni i tego się trzymajmy. Na pewno nie będzie łatwo, nigdy nie jest łatwo. Otwierając firmę, bez różnicy jaką firmę, zawsze ponosimy ryzyko czasowe i finansowe.
Nie ma innej opcji. Jeżeli ktoś chce wejść do biznesu, otworzyć biznes i na dzień dobry zarabiać, bo też takie sytuacje się zdarzały w momencie tworzenia Much and More, był potencjalny wspólnik, który chciał wejść finansowo do spółki, do spółek i czerpać na dzień dobry zyski. No jest to niemożliwe. Naprawdę jest to niemożliwość, niemożliwe, bo jeżeli coś tworzymy, musimy zdawać sobie z tego sprawę, że wkładamy nie tylko czas, ale finanse i czekamy. Czasami dość długo czekamy, aż zacznie nam się to zwracać. Każdy by chciał wejść do biznesu. Jeżeli ktoś mi dzisiaj powie: Marcin, zainwestuj trzysta tysięcy, czterysta tysięcy, pięćset tysięcy biznes i na dzień dobry od pierwszego miesiąca już masz jakąś stopę zwrotu, to proszę, zapraszam, naprawdę zapraszam, bo sobie rozliczę, wyliczę, jaka jest stopa zwrotu, kiedy mi się to zwróci. Bez ryzyka, mam nadzieję, bo to niektórzy jeszcze chcą się zabezpieczyć umowami, powiedzmy, że jeżeli coś nie wyjdzie, no to ja ci wejdę na majątek prywatny. To już w ogóle jest absurd, tak? No bo no, ryzyko wchodząc do biznesu trzeba ponosić. Nie można wejść do biznesu na gotowca i czekać, że pieniążki zaczną spływać z góry. No nie ma takiej możliwości. Naprawdę nie ma takiej możliwości. Ale wracając do tematu Much More Than Business, zapraszamy w w w kropka much and more kropka p l do śledzenia, komentowania. Wszystkie opinie, które dacie pod tym filmikiem czy na maila, będą naprawdę przydatne. Jeżeli widzicie, że coś musimy poprawić, dajcie znać, poprawimy, a ja tym bardziej tymczasem wracam do pracy. Niestety jeszcze dużo rzeczy do zrobienia. I do później. Tak więc, moi drodzy, nie będę Was zanudzał. Much more than business, czyli znacznie więcej niż biznes. Jeżeli szukacie relacji nie tylko biznesowych, ale czysto takich międzyludzkich, bo to nie chodzi tylko o to, żeby mieć biznes, biznes, biznes. Często ludzie zatracają się w tym wszystkim, w tym całym biznesie, w tym pędzie do kasy, do tego, żeby mieć firmę, żeby być prezesem i inne tego typu rzeczy. Ważne są relacje międzyludzkie. Jeżeli szukacie takich relacji, szukacie partnerów z innym trochę podejściem, zapraszamy do nas Much More Than Business. Proszę to zapamiętać. Rozwinę jeszcze ten temat w swoim czasie, a na razie uciekam zresetować głowę po mega ciężkim dniu. Aż oddechu zabrakło. Do usłyszenia. Pozdrawiam.